Można powiedzieć, że dzisiaj nasze hasło promocyjne Marki Włącz się spełniło się w 100%, bo podpisaliśmy porozumienie jako miasto Marki, jako szkoły katolickie oraz Marecki Ośrodek Kultury na prowadzenie wspólnego projektu, jakim jest Orkiestra Miejska.
Orkiestra Miejska w Markach to inicjatywa pani Agnieszki Lużyńskiej i pana Łukasza Wojakowskiego, dyrygenta. I mamy ją. Zaledwie 3 miesiące temu pojawił się pomysł, a orkiestra już działa. Na razie mamy trzon zawodowy orkiestry, ale wkrótce dołączą do niej uczniowie i mam nadzieję, że już niedługo, a planowany pierwszy występ jest 11 listopada, usłyszymy ją w znakomitym koncercie.
Jest to ważny moment historyczny dla szkół katolickich w Markach, bo dziedzictwem szkół są również orkiestry. Ksiądz Bronisław Markiewicz, który założył, zakładał szkoły, bardzo wielką uwagę przywiązywał do orkiestry i dzisiaj właśnie taką współpracę rozpoczynamy.
Już dzisiaj pragnę zaprosić wszystkich tych, którzy chcieliby włączyć się do działań orkiestry, czyli zarówno muzyków czynnych, muzyków uśpionych, tych, którzy potrafią grać, gdzieś kiedyś grali i chcieliby jak gdyby wrócić do tej swojej muzycznej, kulturalnej zabawy. Natomiast drugą częścią, na którą kładziemy ogromny nacisk, jest nauka osób, które będą chciały rozpocząć swoją przygodę z muzyką. Czyli osoby, które nigdy nie miały instrumentu, a chciałyby się nauczyć na czymś grać. Te osoby gorąco i serdecznie zapraszamy. Wiek nie gra roli, przyjmujemy dzieci od wieku 7 lat do plus nieskończoności, także w każdym wieku można się nauczyć grać. Zapraszamy na strony internetowe Mareckiego Ośrodka Kultury. Tam znajdziecie Państwo informacje telefoniczne, jak się umówić na spotkanie, kiedy, gdzie się to wszystko odbywa. Miejsc mamy dużo i mam nadzieję, że już w listopadzie będziemy mieli okazję zaprezentować pierwsze nasze kroki. Gorąco zachęcam.